Dzisiaj o poranku chciałbym czytać z listu apostoła Pawła do Rzymian, rozdział szósty, trzeci i czwarty wersety. Czyż nie wiecie, że my wszyscy ochrzczeni w Chrystusa Jezusa, w śmierć Jego zostaliśmy ochrzczeni? Pogrzebani tedy jesteśmy wraz z Nim przez chrzest w śmierć, abyśmy jak Chrystus wskrzeszony został z martwych przez chwałę Ojca, tak i my nowe życie prowadzili. Cóż za niezwykły obraz, który jest przed nami rozpostarty. Jeśli jestem wierzący w Jezusa Chrystusa, to apostoł Paweł powiada, że jestem ochrzczony, czyli zanurzony w Chrystusa. Dlatego, że greckie baptizo, chrzest, oznacza zanurzenie. A więc każdy, kto uwierzył w Jezusa Chrystusa, jest zanurzony w Chrystusie. A razem z Chrystusem jest zanurzony w śmierci. To niesamowite. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że jeżeli rozumiemy to, jeżeli tak w ogóle się stało w naszym życiu, że wierzymy Jezusowi i jeżeli rozumiemy to, że jesteśmy zanurzeni w Chrystusa, to rozumiemy, że w Chrystusie umarliśmy. To nie była to śmierć na niby. To była prawdziwa śmierć. Dlaczego prawdziwa śmierć? Dlatego, że ten stary człowiek już nie żyje. Żyje nowy człowiek. Zupełnie inny człowiek. Człowiek, który w niczym nie przypomina tego starego. Czy potrafimy to zaakceptować? Jakże wielu z nas nie rozumie po prostu, co się stało w ich życiu. Ciągle wielu z nas traktuje chrześcijaństwo jak swego rodzaju religię. Coś trzeba zrobić, coś trzeba przynieść, komuś coś trzeba dać, trzeba się pomodlić, trzeba coś zaśpiewać, czasami trzeba pościć. Ja nie mówię, że tych rzeczy nie należy robić. To nie jest istotne w tej chwili. Istotne jest coś innego. Nikt w chrześcijaństwie niczego już nie musi. Jedyna rzecz, którą musisz, to musisz na nowo się narodzić. Ale jeśli już narodziłeś się na nowo, jeśli uwierzyłeś w Jezusa Chrystusa i w wyniku tej wiary narodziłeś się na nowo, zostałeś zanurzony w Chrystusa. Razem z Chrystusem jesteś zanurzony w Jego śmierci I co? Jesteś pogrzebany, pogrzebany z Nim przez chrzest. Tak, bo w wyniku prawdziwej wiary jest to zewnętrzne, publiczne wyznanie swojej wiary przez chrzest. Chrzest jest takim zewnętrznym wyrazem tego, że umierasz. Zostajesz zanurzony pod wodę. My nie jesteśmy stworzeni do życia pod wodą, a więc symbolicznie umieramy. Ale kiedy jesteśmy podniesieni z wody, to tak jakbyśmy, jakbyśmy byli wskrzeszeni z martwych. A jaki człowiek wstaje wskrzeszony z martwych? Zupełnie nowy. Bo tamten umarł, ten, który wstał, wstał w Chrystusie. A więc prowadzi zupełnie nowe życie. Takie życie, którym nigdy wcześniej nie żył, w którym nigdy wcześniej nie był. Musimy zrozumieć te prawdy, żeby w pełni korzystać z błogosławieństwa, które wynika z tego, że Jezus Chrystus jest naszym Panem. Moi kochani, kiedy dzisiaj będziecie wychodzili z domu, wyjdziecie jako ludzie wierzący w Jezusa Chrystusa. Ale co to konkretnie oznacza? Po czym was będą rozpoznawali? Jedyne, po czym, po czym mogą was rozpoznać, to nowy sposób życia, taki, jakim nigdy wcześniej nie żyliście. I będą sobie zadawać pytanie, jak w ogóle człowiek może tak żyć? Jak w ogóle człowiek może być kimś takim? Przecież to jest niemożliwe. Ja nie mogę być dobrym człowiekiem, powie wielu. Tak, oni nie rozumieją, że wy nie jesteście dobrymi ludźmi. Oni nie rozumieją, co się stało w waszym życiu, ale wy musicie zrozumieć, co się stało w waszym życiu. Dlaczego warto to zrozumieć? Dlatego, że człowiek wtedy po pierwsze nie popadnie w pychę. Dlatego, że wtedy człowiek rozumie, że to, co się stało, nie z niego jest, ale z Chrystusa. Po drugie, wiedząc, że to nie ze mnie, tym bardziej chcę mojemu Panu usługiwać. I tym bardziej chcę dawać świadectwo swojej niezwykłej miłości ku Niemu. Ludzie kochani, punkt trzeci to świadectwo przyjmowane przez innych. Ja innym mogę wtedy, wtedy powiedzieć, słuchaj, byłem kimś podobnym do ciebie. Kiedyś piłem, ćpałem, cudzołożyłem, oszukiwałem, kłamałem, kradłem, Ta paleta może być szeroka. Ale dzisiaj tego wszystkiego nie robię. I ktoś powie, no tak, bo w tej religii, w której jesteś, to nie wolno ci tego. Wtedy możesz powiedzieć, przyjacielu, nikt w żadnej religii nie jest w stanie wyrwać cię z tego wszystkiego, co ci powiedziałem. Nie ma takiej religii. No to co się stało? Jezus Chrystus przyszedł do mojego życia. Mogę wtedy powiedzieć, uwierzyłem Mu. Jestem teraz w Nim zanurzony, razem z Nim umarłem i razem z Nim powstałem do życia. To, co dzisiaj widzisz, to, z kim rozmawiasz, to zupełnie nowy człowiek. To ten sam człowiek, ale nie taki sam. Może nie wszyscy zrozumieją od razu, ale wielu ludzi zrozumie. Nie bójmy się, ludzie nie są tacy głupi. Ale ci, którzy może nie zrozumieją za pierwszym razem, nie będą mogli zapomnieć i nie będą mogli wyrzucić ze swojej pamięci, że oto rozmawiają z kimś, kto jest zupełnie inny, a znali go jako kogoś absolutnie odmiennego. I to będzie w nich kiełkowało. To jest jak ziarno wrzucone w ziemię. My nie widzimy, co się z ziarnem dzieje pod powierzchnią ziemi, ale widzimy, że po paru miesiącach zbieramy plon. I tutaj też w wielu przypadkach będziemy zbierali plon. Nie bójmy się siać i nie bójmy się zbierać. Nie bójmy się zbierać, bo zbieramy dla Pana, nie dla swojej chwały, ale dla naszego Pana, dla naszego Króla, dla naszego Zbawiciela. Nie bójmy się. Jeśli przez podobieństwo Jego śmierci wrośliśmy w to, co uczynił w naszym życiu, to też przez zmartwychwstanie wrośniemy w podobieństwo samego Chrystusa. O tak. Wiemy, że nasz stary człowiek został z Nim ukrzyżowany, a to grzeszne ciało zostało unicestwione, abyśmy już nigdy nie służyli grzechowi. Kochani, to, co nas cechuje, to fakt, że nie służymy już grzechowi. Nie służymy grzechowi. Służymy Jezusowi Chrystusowi. Drodzy bracia i siostry, niech was Bóg błogosławi. Was, którzy służycie Chrystusowi, a nie grzechowi. Amen.